Dzisiaj pokażemy, jak poprawnie złożyć szynę karnisza elektrycznego w całość. Ważne jest, aby poprawnie złączyć właśnie ten element wózka jezdnego. Tutaj mamy spinkę, która jest przykręcona śrubką. Wykręćmy więc na chwilę. Spinkę zakładamy na jeden element, także na drugi. Ponownie skręcamy i tutaj już ten wózek mamy zmontowany w całość. Odwróćmy teraz szynę i tutaj za pomocą złączki, która znajduje się już w szynie, składamy ją w jedną całość i dokręcamy usztywniające śrubki kontrujące. Teraz mamy już całość mocną konstrukcję. Sprawdzamy, czy prawidłowo przesuwa się w jedną i w drugą stronę, nie haczy. Jeśli tak, no to karnisz jest gotowy do użycia. W zestawie otrzymali Państwo też uchwyty montażowe sufitowe. W ten sposób je się na szynie zapina i oczywiście można w każdej chwili odpiąć. Oraz są uchwyty na głowicę końcową. I tutaj zawiesza się początek zasłony, tak żeby zasłona od początku szyny już była na całej długości karnisza.